Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W tym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się przede wszystkim o sondażu Radosława Sikorskiego i kolejnej wpadce Ryszarda Petru. Może zacznę właśnie od Ryszarda Petru, który w każdym tygodniu robi coś głupiego i zaczynam wierzyć w to, że robi to specjalnie, tylko po to, żeby się o nim mówiło. Co tym razem powiedział? Najpierw napisał takiego tajemniczego tweeta i w sumie chwilę później podczas wystąpienia powiedział, że Góra Kalwaria na południe od Warszawy to taka Polska B, a im bardziej w głąb Ciechanów, Łomża. No, jak wiemy, Ciechanów i Łomża jest na północ od Warszawy, a nie południe. Tym sposobem na Twitterze internauci stworzyli hashtag geografia Petru i po prostu się nabijali. Na dodatek pan Ryszard na swoim Facebooku udostępnił taką grafikę, a udzielając wywiadu dla B B C na pasku informacyjnym pojawiły się informacje o tym, że Ryszard Petru jest liderem opozycji, a na marszu K O T było dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób. Genialne. Kolejnym głośnym tematem na Twitterze w tym tygodniu była sonda Radosława Sikorskiego. Pan Radosław zadał pytanie, czy Antoni Macierewicz jest statecznym politykiem, czy świrem? Końcowe wyniki pokazują, że według większości jest statecznym politykiem, ale pan Radosław, wiedząc jaki będzie wynik, przed końcem sondy wiedział, co ma napisać. Oczywiście zwalił wszystko na pisowskich trolli. Janusz Piechociński dalej powala swoimi ciekawymi tweetami. Czy wiedzieliście, że D N A marchwi składa się z czterystu siedemdziesięciu trzech milionów par nukleotydów? Mam ochotę panu Januszowi zadać takie samo pytanie, jakie zadał mu pan Marcin. Pan Rafał Ziemkiewicz nie wiedział, jak skomentować słowa Agnieszki Holland o tym, że program pięćset plus służy temu, by pozbawić kobietę decydowania o życiu, przytrzymywać w domu i uzależnić od zasiłku. Pani Agnieszka wygłosiła te słowa na Kongresie Kobiet i dlatego najlepszym komentarzem jest ten użytkownika Piotras. Również czekam na wystąpienie odważnych kobiet, które zrezygnują z tego haniebnego zasiłku. Prezydent Francji, pan Hollande, powiedział, że nie chce takiego społeczeństwa, jakie jest w Polsce czy na Węgrzech. Zgadzam się z panią Kataryną, również nie chcę, żeby było u nas tak, jak jest we Francji, tym bardziej, że w ostatnim czasie jest tam naprawdę gorąco. Pan Marcin Makowski napisał, że ludzie w biały dzień atakują w Paryżu policjantów, podpalają samochody, na ulicach regularne bitwy, ale Unia musi się pochylić nad Polską. Rzeczywiście tak jest. Francuskie radiowozy policyjne płoną, ale to nic w porównaniu z problemem Trybunału Konstytucyjnego w Polsce. K O D, czyli Komitet Obrony Demokracji, w tym tygodniu również był popularny na Twitterze. Za sprawą tego.
Tak, panie Scott naśmiewały się z tego zdjęcia pani Beaty Kempy i Beaty Szydło. Rzeczywiście wygląda to komicznie, ale żeby od razu robić z tego taką akcję? Czemu to w ogóle miało służyć? Jeśli ośmieszeniu rządu, to trochę nie wyszło, bo tak samo ubrane były między innymi Anna Komorowska, Małgorzata Tusk, Ewa Kopacz, a nawet Michelle Obama. Jacek Nizinkiewicz napisał, że rząd i posłowie PiS wychodzą w trakcie przemówienia opozycji i że jest to pycha i tak dalej. Zgadzam się, jest to tak samo niedopuszczalne jak opuszczenie sali przez posłów Platformy Obywatelskiej po tym, jak PiS unieważnił wybór pięciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Na koniec świetna odpowiedź internautów na akcję P O. Wspólnie obronimy Polskę. Internauci pięknie przerobili to hasło na Wspólnie obrobimy Polskę. Nowe hasło dumnie widnieje na zdjęciach z przemówień Grzegorza Schetyny, ale również na billboardach. Prawdopodobnie we Wrocławiu ktoś przerabia prawdziwe billboardy. Jeśli ktoś z Was jest z Wrocławia, to prosiłbym o potwierdzenie, że rzeczywiście takie billboardy u Was wiszą. Zastanawiam się po prostu, czy te zdjęcia są prawdziwe, czy ktoś bardzo zdolny obrobił te zdjęcia w Photoshopie. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w przyszłym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi te linki na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.